Następnego dnia rano Wacek przychodzi do szkoły. Od razu zauważa grupę chłopaków ubranych w strój, w jakim to on występował podczas koncertów disco polo. Chłopak jest zaskoczony. Wczoraj odszedł z zespołu i nie rozumie, co się dzieje.
Chłopie, oni wyglądają jak ty, to znaczy jak Janusz, to znaczy jak ty.
Ej, nie ma już żadnego Janusza, tak? Odszedłem z tego zespołu. Nie wiem, casting na Janusza. Casting na Janusza sobie zrobiła, no ona jest jakaś walnięta. Sprawdzę na fanpage'u, może tam coś piszą dokładnie. No, <laughs> ja, zobacz sobie to.
Uwaga! Casting na Janusza do zespołu. Niestety wczoraj zespół opuścił Wacek Mroziński, ale życie toczy się dalej. Szukam nowego muzyka, który wraz ze mną będzie tworzył nową, ekscytującą przyszłość zespołu Ela i Janusz. Strój Janusza na castingu obowiązkowy.